Towary, zanim zostaną wyprzedane.
Dobra, czyli musimy
Zapraszamy ponownie.
chwilę zająć się czymś innym, dlatego pójdziemy zrobić zadanie dla Leliany.
Jasne.
Już takie ciepłe powitanie na dzień dobry. Cóż, zapewne was to może drażnić, że tak długo nic się nie dzieje, no ale tak musi być.
Leliana, jak cudownie znów cię widzieć, moja droga.
Daruj sobie te uprzejmości. Wiem, że...
O, wybaczysz mi z pewnością to nędzne zakwaterowanie. Staram się być dobrą gospodynią, ale widzisz, z czym muszę pracować. Ten kraj pachnie jak zmokły pies. Wszędzie. Nie mogę się pozbyć tego zapachu z włosów, z ubrań. Fuj!
Czemu nasłałaś na Lelianę zabójców?
Twój towarzysz jest bardzo rzeczowy.
Wrobiłaś mnie. Kazałaś mnie schwytać i torturować. Myślałam, że w Fereldenie się od ciebie uwolnię, ale okazuje się, że nic z tego. Co się stało, że tak mnie nienawidzisz? Czemu aż tak chcesz mnie zabić?
Zabić? Bzdura, moja Leliano. Wiem, do czego jesteś zdolna. Pokonać 4-5 ludzi naraz. To dla ciebie pestka. Zostali wysłani, byś miała powód, żeby do mnie przyjść. No i widzisz? Oto jesteś.
Mogłaś po prostu wysłać jej list.
Zignoruj ją. Kłamie. Znam ją. Co ty knujesz? Powiedz, co robisz w Fereldenie?
Szczerze? Dysponujesz wiedzą, którą możesz wykorzystać przeciwko mnie. Nie mogę zostawić cię w spokoju dla mojego własnego bezpieczeństwa. Sądziłaś, że nie wiem, gdzie jesteś? Że nie będę obserwować mojej Leliany? Cóż ona porabia, myślałam sobie. Spokojne życie, byle jakie szmaty, włosy potargane jak u chłopca. Ach, to do niej niepodobne. Coś planujesz, mówiłam sobie, więc obserwowałam. Ale nie było żadnych listów, żadnych wiadomości. Nie rozmawiałaś prawie z nikim.
Sprytnie, Leliano, bardzo sprytnie. Prawie mnie oszukałaś, ale potem tak nagle odeszłaś z zakonu. Jaki miałam z tego wyciągnąć wniosek? Ty mi powiedz.
Wydaje ci się, że odeszłam z twojego powodu? Że wciąż mam jakiś plan? Zemsty? Jesteś szalona, masz paranoję.
Leliana pomaga szarym strażnikom. To wszystko.
<laughs> Tak sądzisz? Na twoim miejscu nie wierzyłabym w ani jedno jej słowo. Ani jedno. Wykorzysta cię. Patrzysz na nią i widzisz prostą dziewczynę. Przyjaciółkę ciepłą i serdeczną. To oszustwo.
Ja nie jestem tobą. Wyjechałam, bo nie chciałam stać się taka jak ty.
Ależ jesteś. Nie uciekniesz od tego. Nikt nie zrozumie cię tak jak ja, bo jesteśmy takie same. Wiesz, dlaczego byłaś tak wspaniałą manipulantką, Leliano? Bo ta gra sprawiała ci przyjemność. Rozkoszowałaś się władzą, którą ci dawała. Nie zmienisz tego, nie zaprzeczysz temu.
Rozprawmy się z nią i idźmy stąd.
Nie będziesz więcej grozić ani mnie, ani moim przyjaciołom. Wynoś się z mojego życia.
Ja jestem człowiekiem, który uważa, że jeśli trzeba rozwiązać jakiś problem, to raz, a porządnie. Czyli wiesz, że póki żyje, będzie cię prześladować.
Na zbyt wiele osób sprowadziłaś cierpienie. Pora położyć temu kres.
I wydaje ci się, że możesz mnie tak po prostu zabić? Stworzyłam cię, Leliano. Równie łatwo mogę cię zniszczyć.
Zobaczymy. Zobaczmy. Tu są magowie. Więc trzeba ich się pozbyć. Ten nam padł.
Moja magia.
Ale się nie dziwię, bo tu trochę ich jest.
Szybko sobie z nimi poradzę.
A my się zajmiemy drugim magiem.
Jedyny problem mogą stanowić ci strażnicy właśnie.
Broń się! Znasz przeżyje. Mnie do grobu nie śpieszy.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć. Czy to zawsze musi się kończyć zabijaniem? Ach, jestem na to zdecydowanie za stara. Prowokujesz nas. Dość.
Cały czas jest ogłuszona, tak trzymać.
Czy to zawsze musi się kończyć zabijaniem?
W sumie nie mam pojęcia, czemu ona zawsze cały czas jest ogłuszona.
Jestem na to zdecydowanie za stara.
Czyżby się zblokowała, czy co?
Ruszajmy do walki. Musimy zwyciężyć. Musimy natychmiast uderzyć.
Uważaj lepiej!
Dobra, po sprawie.
Koniec. Ona nie żyje i to przeze mnie. Potrzebuję trochę czasu na osobności. Porozmawiajmy później.
Zamienimy z nią później kilka słów.
Jestem tutaj.
Jak na razie tak. Szlacheckie odzienie, pierścień ze szmaragdem weźmiemy, sam szmaragd. Ciężkie rękawice płytowe też weźmiemy, wszystko się sprzeda.
Będzie łatwo. Jasne.
No tak czy inaczej, Marjolaine już nie będzie sprawiała problemów.
Robi się.
O, refleks Marjolaine. Tylko Leliana może używać, ale nie jest zbyt dobry. Weźmiemy to wszystko. Sprzedamy zaraz u mistrza Wade'a.
Idę.
No dobra. To chyba wszystko, co ona ma jeszcze. No to szlacheckie odzienie, no więc mniejsza o nie. No i tak się kończy przygoda Leliany. A my idziemy zobaczyć, czy nasza zbroja jest już gotowa, a powinna być. Oczywiście to pierwsza z trzech zbroi. Ostatnią na szczęście wykonuje on oto tak, na zawołanie nie trzeba nigdzie wychodzić.
Przychodzisz w sprawie swego zamówienia?
Jest gotowe. Skończyłem zbroję. I jest do chrzanu. <laughs> Nawet unurzanej w gnoju świni nie pozwoliłbym, żeby ją na siebie założyła.
Wade, zbroja jest wspaniała, nie widzę w niej nic złego.
A więc jesteś nie tylko głupi, ale i ślepy. Nagolenniki są za ciasne. Będą powodować odparzenia. Farba nie jest równo nałożona. Popatrz tutaj. Widzę plamę. To śmieć, mówię ci.
Jest w porządku, naprawdę. To dzieło sztuki. Proszę, niech ci się dobrze nosi, a teraz wyjdź stąd wreszcie z łaski swojej.
Tak, dobra. Mamy pierwszą zbroję, którą Leliana może założyć. A, nie może, bo ma za mało siły. Więc musimy coś na to zaradzić. Ile ona ma w ogóle siły? 19. Zaraz coś na to zaradzimy. O no, właśnie, pasek. Jaki ty nosisz pasek? Dobra, no to można ci założyć ten na chwilę. I już będziesz mogła założyć. Ponieważ zwykłą skórzaną zbroję nosiłaś przez długi czas. Dobre te zbroje lwa, łapy lwa są, no ale damy jej to, żeby już miała cały set. I teraz można zamienić jej z powrotem. Chociaż mógłbym jej założyć tego prowokatora, bo też jest niezły.
Ale to będę musiał przejść... No do niej były chyba jeszcze też rękawiczki i buty, ale zobaczę.
Przyniosłeś więcej łusek? Chcę spróbować jeszcze raz. Tak wiele się nauczyłem.
Wade, proszę cię, zostaw klienta w spokoju. Jak mogę ci pomóc?
Dobra, pogadamy z nim, żeby sprzedać
<laughs> Oczywiście.
pierdoły, które tam zdobyliśmy u Marjolaine. Dobra, to chyba wszystko.
Przyniosłeś więcej łusek? Chcę spróbować jeszcze raz. Tak wiele się nauczyłem.
Wade, proszę cię, zostaw klienta w spokoju. Jak mogę ci pomóc? <laughs>
Mam więcej smoczych łusek.
Chyba żartujesz. Już skończyliśmy, nie?
Ho, ho, Herenie, więcej łusek! Mogę wykonać kolejną zbroję.
Droga Andrasto, nie!
Całe noce rozmyślałem nad tym, co zrobiłbym inaczej. Wszystko mam w głowie. Drogi Herenie, nie martw się. Tym razem uwinę się szybciej.
Naprawdę?
Za bardzo się martwisz. Po prostu daj mi te łuski, przyjacielu, a dostaniesz ode mnie to, co najlepsze.
Dołożę 20 suwerenów na zachętę. Ma być doskonale.
Doskonała, mówisz? Cóż, mógłbym dokonać kilku zmian. W takim razie zamykam zakład. Żadnych nowych zamówień. Pomyśl tylko, jakie to daje możliwości.
Uwielbiam tego gościa. O ile się nie mylę, nie można od razu odebrać.
Zakład zamknięty. O, to ty. Twoja zbroja nie jest jeszcze gotowa. Wróć później.
No i dobra. Nie jestem pewien, czy wykonałem poboczne zadanie z Alistarem. Bo jeśli nie, to mógłbym wykonać od razu właśnie teraz. Ale to zobaczymy najwyżej. Dziennik, kodeks, bieżące zadania. Orzammar, kolektyw magów. Dobra, wykonane. Obóz drużyny. Nie. Towarzysze. Przeszłość Leliany, Flem... No, nie mamy wykonanego, więc musimy przejść się na chwilę do obozu.
Żeby dowiedzieć się co nieco od Alistaira o jego siostrze, która mieszka właśnie w Denerim, tuż obok właśnie mistrza Wade'a.
Wiesz, może to nie najlepsza chwila, żeby o tym myśleć, ale mam do ciebie prośbę. Możliwe, że wkrótce będziemy wyruszać do Denerim, więc chciałem spytać, czy moglibyśmy tam kogoś odwiedzić.
No i poszczęściło nam się, od razu chcę, żebyśmy poszli tam do jego siostry.
Niezupełnie chodzi o przyjaciółkę. Nie, nie patrz tak na mnie. To nie taka przyjaciółka, jak myślisz. Chodzi o to, że mam siostrę, przyrodnią. Mówiłem ci o mojej matce, prawda? Była służącą na zamku Redcliffe i miała córkę. Tyle, że nigdy jej nie spotkałem. Ona też chyba nic o mnie nie wiedziała. W końcu starali się zatuszować moje narodziny. Ale kiedy zostałem szarym strażnikiem, popytałem tu i ówdzie. No i okazało się, że moja siostra żyje i że mieszka w Denerim.
Kontaktowałeś się z nią?
Nie. Myślałem, czy do niej napisać, ale nigdy się do tego nie zebrałem. A potem wezwano nas do Ostagaru i nie było kiedy. To tak naprawdę jedyna krewna, jaka mi została, nie licząc tej całej szlachty od strony ojca. Pomyślałem sobie, że może czas ją odwiedzić. Nadciąga przecież plaga i nie mam pojęcia, czy jeszcze kiedyś będę mieć okazję. Może jakoś jej pomogę, ostrzegę przed niebezpieczeństwem czy coś. Nie wiem.
Możemy spróbować, jeśli chcesz.
Naprawdę? Byłbym wdzięczny. Chyba bym sobie nie wybaczył, gdyby coś jej się stało, a ja bym jej nawet nie poznał. Nazywa się Goldana i z tego co wiem, ponownie wyszła za mąż, ale wciąż mieszka tuż przy obcowisku. Jeśli będziemy w tej okolicy, cóż, warto by tam zajrzeć.
No i tak, to idziemy. Bierzemy Alistaira oczywiście.
Tak.
Tak. W rzeczy samej.
Zamiast Stena chwilowo. I zobaczymy, <clears throat> co tam Goldana ma do powiedzenia Alistairowi.
Oczywiście Alistair ma swój level. No jeden, bo dodawaliśmy mu. Kondycję mu damy, w końcu jest tankiem. Za bardzo nie ma w co mu dodawać. Ile on ma sprytu? O, możemy mu odjąć w sumie jeden od kondycji i dać do sprytu. I żeby miał ulepszoną sztukę przetrwania. No i święte uderzenie.
Zaczekaj, czyżby to było tu? Ten budynek z żółtymi drzwiami.
Tak, zróbmy to.
Czy ona w ogóle będzie wiedzieć, kim jestem? Czy wie, że istnieje? Moja siostra. Tak dziwnie to brzmi. Siostra. Siostra. Bredzę. Może powinniśmy iść. Chodźmy. Po prostu chodźmy. Jest tam kto?
A, płótna do prania. 3 miedziaki za wszystko, nie ma lepszej oferty. I proszę nie wierzyć w to, co mówi Natalia. Ona